A jeżeli jest opcja właśnie, że przesłuchaj i tak dalej, to te miejscówki przesłuchania są losowe, czy zawsze to samo?
Znaczy ogólnie wybierasz sobie jakby... Zależy, bo na przykład jak bierzesz go, żeby go przesłuchać typa, to wtedy ten...
No.
To wtedy jakby wybierasz z trzech różnych kategorii, co jakby chcesz uzyskać za informacje. Możesz na przykład, nie wiem, bronię, albo expa dodatkowego, albo na przykład nie wiem, jakiś zapas, cokolwiek.
Aha. No, no, no.
Albo gdzie są na przykład rebelianci, których możesz uwolnić. I takie różne rzeczy, nie?
No, no.
Kurwa, sam se flesze rzuciłem. One tak idą szybko, strasznie szybko odrzuca.
<laughs> Sprawdziłeś, czy działa? Oj, dwóch jest tam.
O.
Po prawej stronie jeden poszedł w lewo.
Widzę. Ale snajpera właśnie zabiłem. O, idzie mi po prawej. Mam jednego, tam jest jeszcze drugi. Znowu go zabiłem. Ktoś gdzieś siedzi. Kurwa.
Moment, przeładowuję tasiemkę.
No ja też. Lecę. Mam moździerze.
Kom, kom. Załapałeś się?
Tak.
<laughs> Dano. Jezu, jednego mi brakowało do ten...
No ja już akurat... O, no ja się zrespiłem. Fajnie. Bije chociaż kogoś na tym B? No nie.
Ała.
O, ktoś dostał. Znowu ktoś dostał. Znowu ktoś dostał. Znowu. <laughs>
Farciarz. <laughs>
No cóż.
No cóż, <laughs> z takim darem trzeba się urodzić.
Kolejny. O, tam kurwa kamper jebany znowu po tej samej stronie siedzi na samym końcu.
<laughs> Snajper nie żyje.
Żyje?
Nie żyje, zdjąłem go.
Okej. Ktoś jest w budynku.
Dostał takiego oszpreja, że... <laughs>
Chyba był? Nie ma go już.
Reload.
Możemy przejmować. Rzucam te zapasy.
Spoko.
Kurwa, z prawej mojej.
A ktoś go zabił.
Zabił go chyba.
No. Aj, drugi przyszedł. A jak ja biorę zapasy, to dostajesz punkty wtedy?
Tak. No.
Aha.
Mi się wtedy wyświetla, że ktoś po prostu sobie wziął ode mnie ze skrzynki.
No, no.
To na tym cenie idą? Jest.
Szlak.
<laughs>
Ała, ej!
Chyba wszystko. Jeszcze jeden jest? Dobra, mam.
Nice. Ła, plecy! Kurda! Ja pieprzę, a ona...
Ty, mam bombowca. Kurwa.
<laughs> Czekaj, ja uław.
A, wow!
Ale tam dupnęło.
A dobre kombo poszło.
Kurde.
W końcu coś pykło.
Z lewej strony tam kampią na tym. W tej alejce.
Fuck ammo. A z tej mańki idą.
Huh.
Ciekawe, czy moją akcję pokażę tamtą.
No, ciekawe.
O, zwiadowczy znowu. Boże, co ty się... Massacration.
Przeładowuję.
Ale ten karabinek jest zajebisty.
Ej, no serio, przeskakiwałem przez płotek.
Lewy delay. Plecy.
No nie. Po lewej stronie w stodole.
Dobra, zwiadowczy. Proszę bardzo.
Good, przyda się bardzo.
Wiadomka, nie?
No.
Plecy gaming. <laughs> Kurwa, co tu się dzieje?
Kurde. <laughs> Chciał się schować, a wlazł na mój granat. Nice. Pobieram.
Chyba tam bym chciał rzucić do nich, ale... Koleś dostał tym, jak rzucasz tą minę taką, nie?
No, no, no. A la Betty?
To koleś tym dostał i zaczął dostawać obrażenia. Czy nie, ten nalot, tylko że po prostu ja w typa rzuciłem tym.
Aha, aha.
<laughs> I on dostał.
<laughs>
Bum, bum, bum. Dobra, mamy B.
Nice.
Jest elegancko.
Idziemy po C.
Tam ktoś był koło ciebie gdzieś.
Mam go. Macie uław?
No co, na C lecimy?
Tak, ktoś tu jest. Gdzieś w pobliżu.
Kurwa, i zwykle plecy dostaję.
No!
I nawet we mnie nie trafiał. Ciekawe podskoczył.
No nie! Kurde, spałowała mnie! <laughs>
Wygadasz.
No, ale daj sobie spokój, podeszła i dostałem na papę, nie? Od tak od przodu.
No ja też. Ale ja na plecy dostałem oczywiście.
Zarąbałem ją.
Już kurwa jest.
No nie!
Aj.
Zasrane wślizgi!
No na konsoli to jest OP, nie? Bo zanim mierzysz na dół.
No.
Na kompie też tak nie robi, ale...
Kurde. Przy samochodzie.
Jakiś groszek, gruszek, czy chuj wie kto mnie zabił.
<laughs> Groszek.
Kampi tą.
Kurde, okno się nie chciało <laughs> otworzyć, a ja tam chciałem wskoczyć.
A te przyciski do skakania są akurat w Call of Duty zajebiste, nie?
No. Ale to widzisz, ile to daje, nie? I to fajnie, bo też już można kupić takie pady zmodyfikowane do PS5, nie?
No. Potrójne zabójstwo z nalotu, tak jest. Kolejny, i kolejny, i kolejny.
Szlak, my to trafi.
Mega zabójstwo, oni tam wchodzą, nie?
<laughs> Tracimy cel Able.
No ich przebiegło tam. Kurde, no i plecy dostałem.
Ała, kurde. Po prawej stronie byli. <laughs>
Oni są tam we wnęce.
Przy B gdzieś po prawej stronie tam.
Znowu ślizg. Są granaty. O, tamto ich dużo jest, wszędzie są.
Ła, po prawej stronie w budynku.
Po lewej też coś strzelają.
Gdzie mi tu C przejmujesz?
A, kurde. Na B jest, typowo na fladze.
Ja co musiałem przejąć?
Spoko.
Ja już idę tam do nich. Kakampa. No i zabili mnie, już miałem mieć ten nalot znowu.
Kurde. Najgorsze jest to, że tak, tak strasznie.
Na C idą.
Już po mnie.
Kurwa, idą mi na C.
A, i szopy po twojej stronie, za plecami.
Mam.
Dobrze.
Leci moździerz tam. Tu ich wyjebałem granatem.
Hej, ja pieprzę, ja im zrobiłem plecy na koniec. <laughs>
To była masakra akurat.
Ale dobry meczyk.
Kurwa, to ja tam wybiłem chyba z 100 typa. Bo to moździerze zajebiste są, sobie rzucasz i... Wiadomo, że najgorsze jest to, że musisz podejść na ten punkt, jak ich jest tam w pizdu, nie?
No właśnie.
Ale jak dobrze rzucisz...
To możesz ładnie wykosić.
Mhm.
Drużynowy MVP. Jak tam? Najwyższy wynik.
Jak to najwyższy wynik?
Ej, mła.
A na Mantisa trzeba zagłosować.
<laughs>
Ile miałem? Ja
Ładnie, ładnie poszło.